Cześć, nazywam się Adrian Holecki, a to moja debiutancka powieść pod tytułem Mizantrop. Pisałem ją przez prawie 2 lata. Momentami była to bardzo ciężka i bolesna praca, dlatego tak bardzo zależy mi, żebyście ją przeczytali. Jesteśmy we Wrocławiu, ponieważ to właśnie tutaj dzieje się większa część akcji powieści. Co więcej, miasto ma na tyle dużo siły sprawczej, że potrafi wpływać na losy głównego bohatera. Chociaż Mizantrop to utwór bardzo osobisty, znajdziecie w nim dużo więcej niż tylko eskapizm. Choć oczywiście książka traktuje głównie o miłości, czyli o tym, o czym traktują niemal wszystkie płyty, książki i filmy na świecie. Jednak poruszam w nim znacznie więcej problemów. Widzicie, moim ulubionym zajęciem jest obserwowanie rzeczywistości, czyli ludzi, zjawisk kultury, zjawisk społecznych i komunikacji międzyludzkiej. I właśnie wiele wniosków z tej obserwacji w książce się znajduje. Po przeczytaniu książki na pewno każdy z Was zada sobie przynajmniej kilka pytań na temat tego, czy aby przypadkiem nie ma sobie niczego do zarzucenia. Powoli zbliżając się do końca, chciałbym podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania Mizantropa. Imiennie podziękuję Adamowi Ptakowi z zespołu Dandycore, który zrobił, notabene mnie samemu, fantastyczne zdjęcie na okładkę. Następnie to zdjęcie wykorzystała Róża Skiedrzyńska, która zrobiła moim zdaniem fantastyczny projekt okładki i za co dla niej najniższe ukłony. Dziękuję również tym kilku osobom, które przeczytały wersję roboczą. To właśnie te osoby wytknęły mankamenty i podpowiedziały, co zmienić, żeby ta książka była po prostu lepsza. Ale przede wszystkim dziękuję tym wszystkim, którzy mnie zainspirowali. Niektórzy stanowią pierwowzory postaci, ale to właśnie wy pamiętajcie szczególnie o tym, że Mizantrop jest w ogólnym rozrachunku fikcją literacką i każda z postaci musiała dostać jakieś swoje przywary po to, żeby była jak najbardziej charakterystyczna. Papierową wersję znajdziecie wyłącznie na stronie wydawnictwa mybook.pl. Tam również znajduje się wersja elektroniczna, która z kolei dostępna jest także w innych księgarniach internetowych. Pamiętajcie, że tradycyjna wersja książki drukowana jest na żądanie, dlatego im szybciej ją zamówicie, tym prędzej do Was trafi. Wszystkie miejsca, gdzie możecie kupić Mizantropa, wypiszę w pierwszym komentarzu. Obiecuję, że wrażeń nie zabraknie. Będą wzruszenia, wbrew temu, co sugeruje tytuł, będzie też dużo empatii. Ale będą też obrazoburcze, naturalistyczne sceny, które mają Was skłonić do zadawania pytań i po prostu nieco Wami wstrząsnąć. Życzę miłej lektury i obiecuję więcej.